Nazywam się Michał Siegoczyński, jestem reżyserem tego spektaklu. Romeo i Julia is not dead. Szeroki temat, ja wchodzę w szerokość tego tematu, bawię się funkcjonowaniem tego mitu Romea i Julii w popkulturze, postaram się przyglądać z różnych stron, dekonstruuję tego Szekspira, ale też za chwilę się do niego odwołuję. No a jednocześnie, najprościej mówiąc, na pytanie, o czym jest ten spektakl, a jak wiemy, twórcy nie lubią takiego pytania, odpowiedziałbym o miłości.
Spektakl będzie o religii, miłości i...
Rock'n'rollu.
Tak jest.
<laughs> Jeśli wiecie, co mamy na myśli.
Będzie, można by łatwiej powiedzieć, o czym nie będzie, bo będzie się tu bardzo dużo działo, ale tak najkrócej, to wydaje mi się, że będzie o braku porozumienia, o braku tolerancji, o brutalności tego świata, o tym, że miłość, która powinna mieć podłoże i fajną energię ludzi, którzy otaczają swoich najbliższych, to jest wszystko wywrócone do góry nogami.
Wiesz, to jest tak, myśmy jakby nigdy nie artykułowali tego. Jakby ta nasza praca jest tak trochę szarpana w tej chwili, że Michał oczywiście cały czas mówił o tym, co to jest za spektakl, ale na pewno jest to o tym wszystkim, co zawarł Szekspir, czyli jest miłość dwojga ludzi i jest problem z tą miłością wynikający z różnych tych okoliczności, które są u Szekspira. Natomiast my jeszcze dokładamy takie współczesne problemy.
Na tyle, na ile znam Michała, z którym pracuję już od kilku lat, będzie to na pewno porywające, a zarazem poruszające wydarzenie, przedstawienie, więc myślę, że na pewno warto to zobaczyć.
Ja robię taki teatr trochę popkulturowy, więc tam jest dużo takich różnych odniesień, trochę zabawy, a czasem też jest poważnie i smutno.
Ten spektakl powstaje w dość intensywnym tempie, więc wszystko się tutaj zmienia, aczkolwiek na pewno nie będzie to klasyczne odwzorowanie tego dramatu Szekspira, Romeo i Julia, no można to wywnioskować po samym tytule. Będzie to jakiś rozrachunek z tą romantyczną tragedią, jakaś reinterpretacja w jakimś takim mocno popkulturowym sosie.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszam na, myślę, że petardę, ogromne wydarzenie. Romeo i Julia is not dead.
28 lipca w Teatrze Wybrzeże na scenie kameralnej w Sopocie.
Oraz zapraszamy na premierę na scenie letniej w Pruszczu Gdańskim.
W Pruszczu Gdańskim.